Nie, przyjacielu, to nie jest clickbait, dzisiaj aż dwa giveawaye. Zaczynam jeden duży, potężny, oficjalny giveaway, plus jeszcze dzisiaj będzie klasyczny nasz giveaway, że przyjść coś ciekawego w komentarzu i oczywiście wtedy wykrywać sobie jakiegoś fajnego skinka, albo paysave, albo blika. Więc oglądaj ten film uważnie, a ja już tymczasem przechodzę na CSGO Skinsa, ale jeszcze przed tym pozwolę sobie przedstawić wcześniejszego zwycięzcę, a mianowicie FC. Zapodał bardzo ciekawy pomysł na odcinek, bo to jest odcinek serii, gdzie wy mi oskazujecie. Więc mamy takowy pomysł. Ja oczywiście sobie tuszkuję ten komentarz, FC odezwij się do mnie koniecznie na Discordzie i z chęcią nagrodzę właśnie takowy zarąbiasty pomysł. I no, co na samym starcie, tutaj na drugim monitorze sobie wyświetlam co, żebym się nie pogubił, więc na samym starcie otwieramy po jednej skrzyneczce 50-50, tak? Na dobry początek odcineczka po 5 sztuk każdej 50-50, przepraszam, 5, 5, okej, dobra. To lecimy tak, lecimy sobie tutaj, to przyspieszymy, czyli lecimy, mamy 126, 50 zł na plus, okej, ups, otworzyłem 6. Wybacz, przyjacielu, ale mam nadzieję, że na mnie nie obrazisz, ale nie, nie może tak być. Otwieram po 5. To ta jedna była taka, o, to była rozgrzewkowa, dobra? To była rozgrzewkowa, teraz lecimy, 150, ej fajnie, znowu jest plusik, teraz otwieram oczywiście dwie, otwieramy za 84 i w porządku, dobrze, w porządku, M4 już za nami, tymczasem przechodzimy do USPK, 3 najpierw, szybki tryb, 126 zł, lecimy jak burza, no tutaj już troszeczkę gorzej, ale 84 zł teraz i Neon Noir za 133 to nam zwraca i to mi się podoba. Kolejna to oczywiście ostatnia skrzynka 50-50, czyli oczywiście AWP Case. No, jedna z moich ulubionych skrzynek, nie będę ukrywał, więc tutaj też FC miałeś nosa, którą właśnie które skrzyneczki wybrać. 325 zł z 252, to mi się podoba. Oczywiście lecimy jeszcze raz Hyper Beast 144, teraz na lekki minus, ale i tak nie będę narzekał. Kolejna kwestia, którą chcę, to jesteście proszeni, żeby rozegrać, to taktyczna bitwa na dwa Royale i jeden Supreme Knife, trzy osoby, tryb Underbot i Samu Michael, 2,5 koła. No dobra, brzmi co najmniej nieźle, ja już takową battle tworzę. Wszystko się zgadza, 2,5 tysiąca, tryb Underdog, 3 graczy i oczywiście bot Isamu i Michael tutaj powinni dołączyć, więc już z chęcią takowych botów sobie dodaję. Michael oraz, przepraszam, najpierw Isamu, oczywiście, żeby tutaj widz, nie, to musi być tak, jak widz prosił, więc bot Isamu oraz bot Michael tym razem i potem będziemy testowali kolejne skrzynie. Oczywiście jest to Underdog, więc trafiamy jak najmniej i na początek to wychodzi całkowicie fajnie. Pierwszy Royal jak najbardziej miło, drugi Royal jak miło, to mi się podoba. Mamy fajną przewagę, teraz by tego nie spieprzyć tym Supreme Knife Case'em i mam nadzieję, że to się uda. Huntsman, on nie będzie taki niesamowicie drogi i to będzie moje. To będzie moje, no póki co odcinek leci jak z nut, no FC to ma nos. FC zdecydowanie się zna na rzeczy, to jest chłop, który wie, co robi, to mi się podoba. Żeby rozgrzać maszynę, a już wam pokazuję, żeby rozgrzać maszynę, to przetestuj skrzynki typu All Star Case, Rattle Case, Water Case, i je otwieraj normalnie, aż coś dobrego z nich wyleci, daj na przykład po 15 szans. O kuźwa, no dobra. No dobra, no to lecimy najpierw z All Star Case'em zatem. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako.
To będzie ciekawe, tylko jak dobrze pamiętam, te All Star Case to był właśnie tutaj. No dobra, All Star Case i otwierać, aż coś nie wyleci. Czyli 126 zł mamy. A czego dał za pierwszym? No tak, no przechodzimy dalej, nie? No przechodzimy dalej, więc. No panie, no, miało oddawać, a aż odda, to dało, tak? Radhe Case. I teraz kuźwa, gdzie coś takiego jest, ty? Ja nie wiem, jaka to jest, czekaj, znajdziemy to sobie oczywiście. Ruther, no dobra. Jest. Ruthless, tak? Tak, chyba o to chodziło. No dobra, nie ma problemu, stary. Nie ma problemu, nie boostujemy jej, bo takowego infa nie było, więc 81 zł. Mamy 50, no to otwieramy. Otwieramy aż do momentu, kiedy nie poleci więcej niż 81 zł. Ja wiem, że w teorii mógłbym otwierać po jednej, ale ja tutaj się nie pitolę w takie małe liczby, tak? Ja tutaj jestem poważnym graczem i trafiam. 125 zł oddało. Teraz wchodzimy do Water Case'a, czyli do kolejnej skrzyni. Muszę przyznać, że bardzo ciekawy pomysł na odcinek, coś oryginalnego, ambitnego. Tego jeszcze nie było, że otwieramy do momentu, kiedy nie odda, tak? Teraz 94 zł i 13, więc trochę lipa. 92, jak niewiele zabrakło. Ty 2 zł tutaj zabrakło i już byłoby na plus. 83, ej, fajne przedmiot z tego Watera lecą. 145, mamy to, naprawdę jestem zadowolony. Death Case teraz na naszym celowniku się tutaj znajduje, więc otwieramy Death Case'y. No tutaj już 3, 252 zł, to może być mały challenge. No niewiele zabrakło, 15 zł, to może jednak nie być aż taki gigantyczny challenge, ale zobaczmy, tak? 273, 278, mamy to, za czwartym razem, więc poleciało coś dobrego, to mi się podoba. Około 2700 myślę, że na to wydałem spokojnie, naprawdę. Bitwa na dwie osoby, typ normalny, 10 razy Doppler. O kurde, no to żeś chłopie zapodał teraz. 10 razy Doppler, no dobra, da się zrobić, nie? 10 razy Doppler. Dobra, na dwie osoby i tryb standardowy, tak? Normalnie bym tutaj protestował, ale FC wie, co robi. FC dzisiaj naprawdę ma u mnie totalnie gigantyczny mandat zaufania. Jaki bot? Nie wiem, jaki bot. Co? FC, no. Houston. Adriana dodam. Dodam Adriana, mam nadzieję, że się nie obrazisz. Zatem Adrian, mam nadzieję, że tutaj umożliwi nam jakiś fajny drop, to znaczy, że nam teraz coś fajnego poleci, a Adrian też coś doda od siebie, tak? Też coś doda od siebie. Zaczynamy na starcie już od prowadzenia i chyba właściwie tracimy to prowadzenie. No, zdarza się i tak. Na koniec nas czeka jeszcze jedna fajna bitwa. Więc może być ciekawie, może być interesująco. A drogi widzu, dzisiaj ty, żeby wziąć udział w giveawayu, koniecznie pisz na dole w komentarzu pomysł na odcinek, tak jak to FC zrobił zarąbiście, czyli że otwieramy jakąś skrzynkę, otwieramy na przykład do momentu, potem tworzymy battle, potem robimy coś. Takie pomysły jak najbardziej mi się podobają, więc pisz coś najciekawszego, im ciekawszy pomysł na odcinek napiszesz, tym większa szansa, że właśnie to ciebie wybiorę i zgarniesz sobie jakiegoś skina za 70 zł. Albo PaySafeCard, albo Blik, albo po prostu skinek, jakiego sobie tam wybierzesz, więc opłaca się. Warto wziąć udział, łapka w górę i subuj ten kanał koniecznie. A my tymczasem no, nie jesteśmy na prowadzeniu i póki co daje mocno średnio, bo 1700 zł bitwa, póki co jest tak w okolicach 800, no to fajnie by tutaj jeszcze jakiś taki doplerek magiczny wyleciał, nawet taka nawaja może być. Na sam koniec dla mnie proszę, jak 10. No niestety, ta bitwa, no tutaj małe potknięcie, ale w dniu dzisiejszym to tylko i wyłącznie małe potknięcie jest, więc spokojnie, spokojnie, każdemu się zdarza i tak jesteśmy dzisiaj fajnie zarobieni. I na koniec bitwa na 20 skrzynek Summer Case. Na 4 osoby Underdog taktyczne 4-2-0. No dobra, Summer Case, czyli ta najnowsza skrzynia.
Normalnie będę z wami szczery, bym ją sobie zboostował, ale możemy sobie jej też nie boostować, 20 takowych skrzynek. 420? No nie, no tak więc chciał, to robimy. Underdogi, 4 graczy. No i wiecie, to jest potencjał, bo w niej może lecieć, jak teraz możemy zobaczyć, nawet Karambit sloty. Mogą lecieć naprawdę powalone rzeczy, więc liczę, że coś takiego będzie miało dzisiaj miejsce. Michael, a jakie boty były? Nie było botów, no to dodaję jeszcze ostatniego losowego. Rosso, Michael oraz Alex naszymi przeciwnikami. Powiedziałem, co zrobić, żeby wziąć udział w giveawayu, powiedziałem, więc bierz koniecznie do widzu udział. Na starcie Alex wyleciał dosyć grubo w kosmos, więc to mi się podoba. I mam nadzieję, że tutaj jeszcze polecimy z czymś ciekawym. Mam nadzieję, że tutaj Michael i Rosso zapodadzą nam coś fajnego. Myślę, że na 20 skrzynek to chociaż jeden nóż tutaj wypadałoby, żeby poleciał. No tak szczerze mi się wydaje, chociaż jakoś w ostatnim czasie maltretowałem tą skrzynię również, więc może być różnie, ale zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że coś ciekawego by się tutaj udało zgarnąć. Tej to, no dobra, dobra, w porządku. Mamy tutaj niewiele, niewiele do nadrobienia. Alex jeszcze kałaszka dokłada ładnego, to mi się podoba. 14 skrzynek przed nami, więc jesteśmy pi razy drzwi w 1/3 takowej batli. P2000 Obsidian za 8,60. Szału nie ma. Szału nie ma, okej. Bardzo ładny Muertos. No on co prawda jakoś turbo dużo nie kosztuje, ale naprawdę fajnie wygląda. Mi się on mega podoba. Ja osobiście bardzo lubię połączenie P250 właśnie Muertos i Kartela. I żeby Kartela mieć po TT, a Muertos po CT, albo na odwrót, bo jednak ten Muertos jako czerwony po TT fajniej wygląda. To jest jedno z moich ulubionych połączeń. Wiem, że takie OG, wiem, że takie stare, ale mi naprawdę siedzi. Tymczasem jesteśmy w połowie tej batli i Michael trafia tutaj to, który wysuwa mnie na prowadzenie. Tutaj ta bitwa jest mocno stacked, jak możemy zobaczyć, ale co trzeba powiedzieć, to naprawdę to będzie fajne, bo weźmy pod uwagę, że tutaj w sumie mamy już tak z 9 stówek, myślę? Nawet chyba więcej, z tysiaka? Nie no, z tysiaka mamy tutaj luźno, przecież ja mówię, 1100 nawet byśmy tutaj mieli. Także 1100 mamy, przypomnę, to jest połowa batli za 420 od osoby, więc jest naprawdę pozytywnie, jeżeli chodzi tutaj o dropy. Także jestem tylko ciekawy, co jeszcze tutaj nam Summer Case'y zaproponują. Szczerze, liczę na coś, na jakiegoś noża, może u kogoś, tylko nie u mnie, błagam. A tak to byłoby naprawdę milusio. No, tu ferry, w porządku, taki spokojny drop. Bardzo niewiele mnie różni między Rosso. Mam nadzieję, że teraz jego kałach troszeczkę go wypierdzieli w kosmos. Nie jakoś bardzo, ale troszeczkę go jednak wypchnęło. Trzy skrzynie do końca, come on! Mac 10 Stalker, przepraszam, Toybox oczywiście, to nie jest Stalker, to Stalker jest taki żółtawy bardziej. I Stalker jest w ogóle czerwony, jak się dobrze kojarzy. Water Elemental za 15 zł. Ostatnia skrzynia. 27 zł przewagi. Mam nadzieję, że to styknie. O kuźwa, ten Water Elemental może być drogi. O kurde, o 7 zł. Uff, dobra, 7 zł, ale bardzo fajna batla. Szczerze, sam bym taki w życiu nie zrobił, a ty naprawdę stworzyłeś bardzo fajną bitwę FC i ogólnie stworzyłeś bardzo, bardzo fajny pomysł na odcinek. Mega mi się podobało, więc zdecydowanie nagroda jest twoja i tak trzeba żyć, to mi się mega podoba. Także dziękuję Ci bardzo, piszcie koniecznie takie pomysły na dole w komentarzu. Ja tymczasem przejdę sobie do Supreme Knife Case'a i sobie walnę. I sobie nazwę walnę oczywiście, bo czemu by też nie. M9 Lore, let's go, co prawda obsiły pana jak 150.
Ale 2700 kosztuje? No kosztuje, panie, więc ja ją sprzedaję i lecę za ciosem, tak? Ja wiem, że to jest tylko początek. Huntsman Black Laminate. Okej, Huntsman Black Laminate za ile on tutaj jest? 1200 zł. No to prawie, że jesteśmy na zero z tej skrzyni. Jestem w stanie to przeboleć. Shadowki, autotroniki czy Classic Sloty? Autotroniki chyba Shadowki, co? 550 zł, bardzo ładne. Szczerze, rozdałbym wam ci jakiegoś noża właśnie za 800 zł, tak plus minus myślę. Huntsman Autotronic, myślę, że to brzmi w porządku, ale to jest drogie, więc weźmy sobie może na tą skrzynię z nożami sobie pójdźmy. Weźmy sobie Knife Case'a, 3 na raz i poproszę coś takiego właśnie za plus minus tak 750 zł, coś takiego z chęcią ciekawego giveawaya stworzę. Czyżby te Shadowki? Czyżby ten Good Knife Lore był tyle warty? O, ho, ho, no i mamy. No i przyszła kryska na matyska. Good Knife Lore, proszę Państwa. Good Knife Lore to będzie do wygrania. Rozdawanie prezentów. Jeszcze nie czegoś takiego nie robiłem, więc lecimy. Good Knife Lore. Bierzemy tutaj. Dodajemy jeden przedmiot. Minimalne doładowanie. Weźmy sobie tak co, z 12 zł myślę? 12 zł? Może dajmy 15 zł. No tak wiecie, dostępny od. I weźmy sobie tutaj to od jakiejś takiej daty typu właśnie od piątunia. Od soboty nawet. Od soboty sobie weźmy tutaj. Może być od 14, nie mam z tym najmniejszego problemu. Minimalne doładowanie 15, prezent otrzymał jeszcze nie wiadomo kto. Zapisujemy i tylko jak to wygląda, w sensie kiedy to tutaj zostanie wylosowane. Nie wiem, zapisuję to tak czy siak. Edytuj i co mogę edytować? Aha, czas i to tego nie będę edytował. Zobaczcie uczestników. No póki co nikogo nie ma, ale to wygląda w ten sposób, że po prostu dołączacie sobie tutaj. Jedyne co musicie zrobić, to oczywiście kliknąć w plusik, następnie użyć oczywiście kodu fijako, który wam daje 10% bonusu do depozytu, czyli płacisz tysiaka, masz 1100 i 2 zł 10 groszy na start i automatycznie jak płacisz sobie tutaj te 15 zł minimum, no to już jesteś brany do giveawaya, nie musisz nic więcej klikać i tak dalej. A i oczywiście jest darmowy daily case, czyli skrzynia, która może trwać co 24 godziny, która no jest totalnie za friko, więc aż się opłaca wbić i sobie kliknąć nawet, żeby po prostu dostać. A niektórzy to potrafią, są to naprawdę fajne rzeczy. Widziałem, że widz jeden z was chyba tego Point ja dostał czy tego 5-7, nie pamiętam, ale naprawdę, no jak zadałem o to nic tylko brać, no nie? Nic tylko brać. Ja sobie wezmę jeszcze case battle stworzę, tym razem na underdogu i coś może takiego szybkiego sobie weźmiemy. Coś sobie weźmiemy dzisiaj szybkiego. Weźmiemy sobie tak, zboostujemy sobie Royala, zboostujemy sobie Ametysta, weźmiemy sobie te już niezboostowane. I lecimy underdog na trzech graczy. Liczę, że teraz mi to odda. Liczę, że teraz mi to odda. Aha, i teraz zgarnę underdoga. O nie! Houston, opuszczamy to. Skopiuję sobie najpierw i stworzę taką samą, tylko że na standardzie. Utwórz. Dobra, to już będzie na mnie czekało i tamtą sobie w takim razie... I z tej sobie wyjdę. Uff, dobra, okej, mamy to. Moje battle, oglądaj, dodaj bota. Losowe boty, Adrian i Alex. No, <laughs> kto by się tego spodziewał? Wcale nie chciałem dać takiego połączenia. Dobra, zboostowany Royal, skrzynia za 1200 zł.
Kuźwa, było dawać underdoga. Ale nie, jednak jestem w pośrodku, więc jeszcze spokojnie. Teraz muszę coś trafić z tego ametysta. Ametyst Butterfly! Ametyst Butterfly, kuźwa, ultraviolet, 4400 zł. I teraz to dowieźć do końca. Teraz dowieźć do końca i już jest fajna wygrana. I jeszcze Bayonet Lord trafia w moje ręce. 3000 zł. No to już jest potężna przewaga. Tego już się nie da sprzeniewierzyć. Okej. Okej, nie, dobra, to będzie moje, nie ma innej szansy. Jeszcze w StatTraku poleciał w ogóle Minimal Wear. To mi się podoba. Let's go! 13 tysięcy złotych! To jest to, o czym mówiłem. I tym akcentem kończę ten odcinek. Więc dzisiaj macie dwa giveawaye, bierzcie koniecznie udział, bo naprawdę jestem przekonany, że tutaj zainteresowanie będzie, więc bierzcie udział, bo miejsca są ograniczone. No, także bierzcie udział. Trzymajcie się, dzięki, strzała!